Szanowni Państwo, no mam nadzieję, że po wykładzie będziecie Państwo wiedzieć trochę więcej, jak wygląda dorastanie młodego człowieka ze spektrum autyzmu i jak wygląda wchodzenie w dorosłość, czyli czas największych przemian w życiu człowieka, a bycie osobą ze spektrum autyzmu w sposób dramatyczny utrudnia realizację tego wszystkiego, co w okresie dorastania mamy do zrobienia. Będę starał się mówić o zagrożeniach, będę starał się mówić o problemach, które się wtedy pojawiają, ale także o pojawianiu się innych zaburzeń zdrowia psychicznego, takich jak objawy lękowe czy objawy depresyjne, które bardzo często są reakcją na negatywne doświadczenia życiowe, a także o tym, jak bycie osobą ze spektrum autyzmu wpływa na postrzeganie świata i kształtowanie się przekonań dotyczących świata, siebie i innych.